Cześć, witajcie moi drodzy serdecznie w dzisiejszym odcinku. Pogoda, jak widać, bardzo przypomina dzisiaj wiosenną pogodę, choć tak naprawdę do wiosny jeszcze troszkę czasu nam brakuje. Mówię, wyjdę, zobaczę dzisiaj w maliny, jak sytuacja się przedstawia. Ale widzę, że na letni zbiór to będzie ciężko w tym roku tę malinę jesienną zostawić, bo na ten moment to tak do pasa jest od góry wszystko przemrożone, może nawet i niżej. Ale słuchajcie, nie o tym ten dzisiejszy odcinek. Mówię, wyjdę, przejdę, przewietrzę trochę umysł. Chwilowo siedzę w domu. Tydzień mam odpoczynku od cięcia. Moi drodzy, po tych ostatnich filmikach, które obiegły sieć, jak chłopaki z G R Ojdana we czterech, moi drodzy, we czterech zrobili kawał porządnej, dobrej roboty. Pojechali na port, na, taki przeład-, na takie miejsce przeładunkowe P K P Cargo w Dorohusku i w cztery osoby udaremnili ten przekręt, o którym każdy wie, ale nikt tego do tej pory tak naprawdę nie pokazywał, więc na samym początku moje wielkie brawa, moje wielkie gratulacje dla chłopaków. Wiem, że tam Hubert bodajże był i wielkie gratulacje, chłopaki. Większość filmów możecie sobie u nich zobaczyć na profilu, na fejsie. Ja taki na podstawie ich filmów jeden film ostatnio pokazałem u mnie na, na YouTubie. To jest film poprzedni, także serdecznie za Was zapraszam do tego, żebyście sobie zobaczyli ten film u mnie na kanale. Słuchajcie, każdy wie, że towar jest przeładowany, że, że jest, towar jest przeładowywany. I każdy wie, że ten proceder trwa. I dużo takich komentarzy się pojawia, no słuchajcie chłopaki, no ale wsadźcie tam tego G P S a w tę naczepę i, i sprawdźcie tak naprawdę, gdzie to się wyładowuje. Moi drodzy, nikt nie musi tego robić i nikt nie musi G P S a wsadzać w naczepę ze zbożem, bo każdy dobrze o tym wie, że to zboże jest, było i jest e, przeładowywane i wysyłane do firm, które ten towar e, ściągały. Listę firm możecie znaleźć w internecie. Większość osób w dniu wczorajszym, dzisiejszym tą listę firm udostępniło i ta lista firm jest ogólnie dostępna. E, ja chciałem się odnieść do jednego miejsca na liście, mianowicie punkt dziewiąty tam jest. Duża firma z Grubia Dobrzynia. Okazuje się, że jest dziewiąta na liście i ściągnęła towaru na kilkaset grubych milionów złotych. Moi drodzy, dla mnie to jest niepojęte.
Że, żeby, żeby, żeby nasi rodacy yy, tak nas ładowali w, w bambuko. No. Ja mam propozycję. Dobrze wiemy, że ta firma jest firmą, która handluje również materiałem nasiennym, ma drugą firmę na F, yy, która handluje środkami ochrony roślin na cały kraj, wysyła te środki ochrony roślin. Moi drodzy, zbojkotujmy tę firmę z Golubia i przestańmy tam robić zakupy zwyczajnie, bo po prostu uważam, że to jest to, to jedyna kara, która może ich dopaść. Następna będzie gdzieś może jakieś piekło będzie na nich czekać, ale słuchajcie, zróbmy wszystko, żeby dokuczyć tej firmie, żeby mm, po prostu obserwujmy. Każdy y, powinien tę listę firm przejrzeć i znaleźć firmę, która, z którą może kiedyś nawet handlował i yy, mówmy głośno o tych firmach, pokazujmy, piszmy opinie w internecie. Każdy może to robić i zachęcam do tego, żeby właśnie takie yy, firmy doceniać. Doceniać za to, co robią. Oczywiście wiecie, w jaki sposób. Piszmy opinie na internecie, pokażmy, że nie pozostawimy im tego płazem. Chciały, chcieli się dorobić. Tfu, niech się tam dorabiają. Mam nadzieję, że wyjdzie im to wszystkim bokiem. Moi drodzy, jak widzicie, jestem na plantacji malin. Ci, którzy mnie znają, wiedzą dobrze, że jestem producentem malin. Dużo mówię o producentach zbóż, ale my, producenci malin, mamy jeden postulat do wiceministra Kołodziejczaka. Panie Michale Kołodziejczak, żądamy opublikowania listy firm, importerów maliny mrożonej, wszelkiego rodzaju półproduktów pochodzenia malinowego, agrestu, czy wszystkich owoców miękkich. Żądamy natychmiast ujawnienia listy firm, które w zeszłym roku ściągały owoce miękkie do naszego kraju. Musimy stanowczo powiedzieć tym firmom, że nie tolerujemy takich rzeczy i ta lista firm musi ujrzeć światło dzienne, żeby ludzie z naszych okolic zobaczyli, które firmy z naszych okolic handlują właśnie e, tą szajsowatą ukraińską maliną i chcemy wiedzieć, kto nas, nas robi, w, kto na nas tak naprawdę zarabia. Bo nie na nas, a na, a na, a na ukraińskiej malinie, na nas również, bo nasza malina jest mieszana z tamtą, żeby spełniała normy jakościowe i wysyłana. Ja nie wierzę w te bzdury, które nasze firmy przetwórcze cały czas powtarzają, że to mm, Oni nie, nie ściągają malin, tylko przechowują w magazynach składowych albo... Ja tego nie uwierzę. My musimy poznać listę firm, które ściągają, ściągały i ściągają maliny ukraińskie do Polski. To jest nasz obowiązek i panie Kołodziejczak, i pana e, obowiązek, panie ministrze, wiceministrze, żeby tę listę firm opublikować. My chcemy do początku sezonu, do końca marca znać tę listę firm, a, a nawet i, i już, bo yy, uważam, że jest nam yy, pan minister to winien. A obiecywał, że jak pan będzie yy, już u władzy, no to to wszystko będzie się robić, that's it. O, o tak będzie się to robić, więc czekamy. Mamy, dajemy wam miesiąc na opublikowanie listy firm, podmiotów, które w zeszłym roku ściągały do Polski mrożonki, malinę świeżą, półprodukty malin oraz innych owoców jagodowych. No i cóż, to by było w sumie na tyle z, z dzisiejszym, w dzisiejszym odcinku. Bardzo proszę osoby, którym zależy na, na tym, na którym osobom nie jest obojętne dobro rolnika, żeby udostępniali ten materiał. I wszyscy razem głośno, wszyscy plantatorzy. My nie chcemy składać wniosków, odwiedzać was tam w ministerstwach. Wy byliście w Dorohusku, panie Kołodziejczak, i ja oglądałem tego live'a. Pan mówił, że pan już chce. Nie, nie chce czekać na listę fir- na, ty, na listę tych wagonów, które ostatnio wjeżdżały. Choć i tak panu tych, tej listy nie dali. My chcemy listę firm i to na cito. Pozdrawiam.